Cześć, tutaj Naturalnie na świeczniku. Dzisiaj moimi gośćmi są.
Kuba i Symeon.
Dokładnie.
Kim jesteście? Jak, jak, jak was przedstawić?
W sumie ciężko mi jest stwierdzić, jak mnie opisać w jednym słowie. Strasznie mam rozbieżne zainteresowania od siebie. Interesuję się na przykład muzyką techno, interesuję się również ubraniami, strasznie interesuję się również wszelkimi eventami, takimi zgrupowaniami, imprezami. O dziwo lubię też pracować, strasznie lubię jeździć na rowerze, strasznie zacząłem interesować się również siłownią, także naprawdę mam sporo rozbieżnych zainteresowań.
Okej, a ty, Symeon?
Ja no to co, uwielbiam jeździć na rowerze. Też cisnę od jakiegoś roku, półtora, dwóch. No samorozwój, żeby lepiej gdzieś <laughs> zrozumieć siebie, jakieś mechanizmy w sobie. No i co, uwielbiam seriale oglądać, takie dobre seriale.
Okej. A powiedzcie, co to, co to dla was jest szczęście? Dla każdego z was.
Szczęście to jest, nie wiem, to jest temat rzeka. Właśnie dla każdej osoby jest to rzecz indywidualna. Ja tak naprawdę jeszcze nie wiem do końca, czym dla mnie jest szczęście. Staram się szczęście znajdować w każdej możliwej sytuacji, w każdej rzeczy, w każdej drobnostce, szukając dopiero takiego swojego, powiedzmy, prawdziwego szczęścia, takiego faktycznego punktu zaczepienia, przy którym chciałbym może, nie wiem, zostać, ale do tej pory staram się czerpać szczęście dosłownie z każdej drobnej rzeczy, czy to jest jakaś poranna herbatka, czy to jest ładny zachód słońca, czy to jest taki spokojny, orzeźwiający deszczyk, czy chociażby dobre wyniki w pracy, jakaś taka randomowa sytuacja, która była po prostu miła dla mnie. Staram się jakby czerpać z tego wszystkiego, bo jakby pomaga mi to być szczęśliwym, jakby dzięki temu jestem szczęśliwy, cały czas jakby szukając siebie.
Okej. A Symeon, dla ciebie czym jest szczęście?
Jak dla mnie szczęście wywodzi się w ogóle z koncepcji mikrozachwytu, czyli po prostu zauważasz, nie wiem, listka na ziemi, jakiś cień, odbicie w kałuży i się tym zachwycasz. I właśnie dla mnie trochę tym jest szczęście, takim byciem w tym momencie i po prostu jakby czerpanie pełnej radości z tego danego momentu, a nie gdzieś tam nie myślenie o przyszłości, o przyszłości, tylko właśnie takie bycie w tym momencie i cieszenie się po prostu z sytuacji.
Okej. A też y, korzystasz y, z czegoś takiego jak trening wdzięczności? Słyszeliście o tym?
Znaczy ja na przykład y, coś gdzieś mi się obiło o uszy, ale ja na przykład robię sobie y, medytację czasem i ogólnie tak w ciągu dnia, w trakcie robienia normalnych czynności codziennych staram się gdzieś y, wchodzić w taki stan trochę wyższej świadomości, że na przykład, nie wiem, prosta czynność w pracy, podnoszę pudełko, yy, to jak mam wyższą świadomość, mogę poczuć dokładnie, jakich mięśni używam, jakie mięśnie na przykład za bardzo obciążam i dzięki temu mogę to po prostu zrobić lepiej, tak żeby mnie później plecy nie bolały.
Mhm. Okej. A czy jesteście w życiu szczęśliwi, spełnieni z tego, co robicie? Nie, my, nie myślę tutaj o podejściu stricte takim, że robię coś zawodowo albo w pracy, ale może coś poza pracą z zajęć, z zajęć dodatkowych. Czy, czy są w ogóle jakieś zajęcia, z których jesteście szczęśliwi, spełnieni?
Można powiedzieć, że cały czas się spełniam.
Mhm.
E, strasznie dużo próbuję nowych rzeczy, jakichś właśnie różnych zajęć, powiedzmy różnych hobby i szukam czegoś, co mogłoby mnie na przykład zainteresować na dłużej, albo szukam czegoś, co mogłoby mnie tak właśnie zapasjonować. Parę rzeczy już takich znalazłem, jak chociażby muzyka. Dużo szczęścia wyciągam chociażby z aktywności fizycznej, albo chociażby z takiego samego zmagania się jakby z cięższymi rzeczami, typu chociażby jakaś samodyscyplina, jakaś właśnie siłownia, tego typu rzeczy, również właśnie jazda na rowerze, ale chociażby nawet jakieś imprezy, gdzie się tańczy i tak dalej. Zaczynam czerpać jakby przyjemność z rzeczy, które są po prostu takie bardziej skomplikowane, czasami bardziej wymagające.
Taką najprostszą rzeczą właśnie, która mi daje po prostu szczęście na co dzień, to jest jazda na rowerze. Szczególnie uwielbiam rano na przykład jechać na rowerze tak najszybciej jak mogę, po prostu nogi ci płoną, czujesz ten żar i to jest super uczucie. Też takie szczęście daje mi codzienna joga poranna. Szczególnie jak jest słońce, wtedy jest piękny wschód słońca nad rzeczką, no jest cudownie. No więc tak, więc na co dzień no to tak generalnie <laughs> jestem szczęśliwy.
A jak macie jakieś takie dołki, to co wam poprawia humor? Co powoduje, że wychodzicie z tych dołków?
No dla mnie na przykład bardzo pomocne jest w ogóle zdanie sobie sprawy z tego, dlaczego jestem w dołku.
Mhm.
Czyli na przykład dlaczego mam gorszy nastrój. Yy, może, może na przykład jestem niewyspany, może jestem głodny, może jestem bardzo zmęczony. Jeżeli już zrozumiesz, yy, skąd to wynika, to już się nie nakręcasz, już się mniej nakręcasz i masz taką po prostu jakby ulgę, no bo wiesz, wiesz o co chodzi. No na przykład dla mnie też kontakt po prostu ze znajomymi jest dla mnie takim, taką rzeczą, która właśnie mnie z takiego jakiegoś dołka wyciąga. No i przede wszystkim muzyka. Od, odpowiednia muzyka i też yy, medytacja przy odpowiedniej muzyce.
Okej.
I ogólnie, yy, tak poza tym jeszcze, jeżeli się uda oczywiście zebrać do tego, ale po prostu jakiś yy, mocniejszy wysiłek fizyczny, typu na przykład właśnie gdzieś szybka jazda taka męcząca na rowerze, albo no nie wiem, cokolwiek innego.
Okej. Kuba, a ty?
U mnie jest podobnie jak u Symeona, kiedy znajduję się właśnie w jakimś dołku. Na początku staram się po prostu jakby zobaczyć, z czego właśnie się ten dołek wywodzi. Czy jest to z mojego właśnie samopoczucia, czy może jest to właśnie ze zmęczenia, czy może borykam się wtedy z jakimś problemem. E, lubię zrobić sobie taką analizę i najczęściej, jeżeli jest to jakiś po prostu problem, e, staram się go rozwiązać jak najszybciej. E, staram się z nim jakby zmierzyć, troszeczkę to pokonać. Czasami muszę włożyć to troszeczkę wysiłku, ale wydaje mi się, że jest to jedna najlepsza opcja, żeby jakby wyjść z tego problemu, wyjść z tego dołka, żeby rozwiązać jakby ten problem, jakby dojść do sedna, dlaczego tak się czuję i zrobić coś, żeby już się tak więcej nie czuć. To również może być traktowane jako taka, powiedzmy, lekcja, żeby radzić sobie z takimi momentami. Ale oprócz tego też właśnie bardzo dużo pomaga mi muzyka, żeby przejść przez takie dołki. Bardzo pomaga mi również medytacja, aby wejść właśnie w głąb siebie, żeby zrozumieć mniej więcej też, dlaczego te dołki się pojawiają. E, bardzo dużo pomagają mi również ludzie. Jestem bardzo towarzyską osobą, więc towarzystwo ludzi również może mnie oderwać od takich negatywnych emocji, momentów.
Okej. A ja jeszcze wrócę do bycia szczęśliwym, spełnionym, bo słyszałam, Kuba, że twoją pasją już wykrytą zainteresowaniem jest muzyka. To jakbyś powiedział, kiedy, kiedy do ciebie doszło, że, że muzyka jest twoją pasją, jaka to jest muzyka i w ogóle czy są jeszcze jakieś inne rzeczy na topie, które teraz przerabiasz, sprawdzasz?
Akurat z muzyką to wyszło samo jakoś w czasie. E, muzyka zawsze jest dla mnie, była dla mnie bardzo ważna, tylko często powiedzmy na przykład z roku na rok albo z takiego mojego okresu na okres. E, zmieniałem po prostu gatunki muzyczne, ale muzyka techno i właśnie muzyka psytrance, głównie te dwa gatunki, jakby cały czas gdzieś mi się e, zaczęły, no coraz bardziej przeplatały w międzyczasie, jak słuchałem na przykład innych gatunków. I jak zaczynałem być starszy, po prostu zacząłem chodzić na pewne festiwale, powiedzmy jakieś e, wydarzenia, eventy i coraz bardziej, coraz bardziej czułem takie jakby nakręcenie w tą stronę. Coraz bardziej jakby chciałem bardziej iść w temat mm, stricte tej muzyki i ostatnio tak odkryłem po prostu, że chciałbym w przyszłości kiedyś móc taką muzykę tworzyć, jakby dać coś od siebie do tego społeczeństwa i właśnie do takich różnych kolektywów, po prostu dla kultury tej muzyki, głównie psytrance'owej. I e, próbuję sobie teraz jeszcze również szyć jakieś ubrania, tak po prostu z pasji. E, lubię, lubię troszeczkę oryginalność czasami. Znaczy oryginalność to jest takie pojęcie względne, ale nie wiem, lubię się strasznie jakby czasami wyróżniać i przez to lubię sobie czasami coś przerobić fajnie, mieć coś takiego swojego, mieć taki jakby, nie wiem, przedmiot, ciuch, coś, co mam tylko ja, na przykład taki jeden do jednego. I drugą rzeczą, strasznie się wkręciłem właśnie w siłownię. Na początku miałem straszny problem, żeby się zebrać za to, żeby znaleźć motywację. Teraz czasami też mam takie, można powiedzieć, lekkie potknięcia. E, nie będę oszukiwał, ale jakby no, widzę, że chcę strasznie iść też taki jakby fizyczny swój self-improvement, że chciałbym jednak, że mam już taką powiedzmy sylwetkę, którą chciałbym osiągnąć, to jest taki poziom sprawności fizycznej, który chciałbym osiągnąć i e, motywuje mnie to, że ja mogę podjąć również wysiłek i taką pracę, żeby jakby osiągnąć ten cel. To jest strasznie budujące.
Okej. A, a ty, Symeon, jak u ciebie z pasją?
Muzyka oczywiście y, też.
Mhm.
I, i właśnie w sumie u mnie z muzyką to było, było tak, że muzyka była od zawsze w moim życiu, dlatego że moi rodzice na okrągło po prostu słuchali muzyki poważnej.
Mhm.
I no ona mi się chyba trochę przesłuchała, bo teraz to no, jakoś nie przepadam do końca za taką muzyką. Natomiast gdzieś z muzyką na przykład yy, psytrance'ową to u mnie było po prostu tak, że yy, to właśnie jest też powiązane z samorozwojem. Dlatego, że ja w pewnym momencie stwierdziłem, że no ja chcę iść tak w samorozwój, to tak powoli, powoli się toczyło i w pewnym momencie po prostu właśnie jak, jak był COVID, to stwierdziłem, że w sensie był COVID, było wszystko zamknięte, później wszystko było otwarte. No ja wtedy stwierdziłem, że no kurde, nie wiadomo jak to będzie w przyszłości, ja chcę się otworzyć na ludzi. I wtedy pojechałem na mój pierwszy w życiu w ogóle festiwal i był to festiwal psytrance'owy, Ego Drop. No i tam dopiero tak naprawdę poznałem tą muzykę, później też odkryłem, że w domu już, że taka muzyka jest bardzo fajna gdzieś e, po prostu do, do robienia czegoś. Nie wiem, na przykład fajnie pobudza w trasie, jak się jedzie autem, albo coś, coś w tym stylu, czy, czy gdzieś jak się coś robi. No i, no i po prostu polubiłem taką muzykę i tak samo też, um, też na tej samej zasadzie pierwszy raz w życiu poszedłem na, na duby. Duby to jest muzyka reggae, która jest, no jest po prostu mocny nacisk na bas i jest taki mocny sound system ustawiony i to jest tak mocny bas, że w sensie to nie jest głośne, ale sam bas jest tak mocny, że, że go się po prostu fizycznie czuje i on masuje. I no też pierwszy raz poszedłem na coś takiego i to, to bardzo polubiłem. No z muzyką techno, no to też to jakoś to było tak, że gdzieś tam na Tidalu czy na Spotify'u, jak sobie słuchałem, no to czasem ten algorytm mi, mi coś takiego bliżej techno polecił, no i mi się to po prostu podobało.
Okay. Co radzisz dla osób, które zastanawiają się nad wyborem swojej drogi życiowej?
Ja na początek to radziłbym po prostu uzbroić się w cierpliwość, bo każdy człowiek przechodzi własną jakby drogę, każdy człowiek e, inaczej jakby siebie odkrywa. Jednym może to zająć rok, jednym dziesięć lat, drugim na przykład całe życie, ale poleciłbym w międzyczasie po prostu próbować jak najwięcej rzeczy i też wprowadzać jakieś zmiany na przykład w swoim życiu, żeby coś poszło w innym kierunku, może się ten kierunek spodoba, może się nie spodoba, można jeszcze raz zmienić kierunek i po prostu cały czas próbować odkrywać i jeżeli złapie się na przykład jakąś, powiedzmy, nawet chwilową zajawkę, to fajnie jest się do niej na jakiś czas na przykład przykleić, sprawdzić, jakby dać jej szansę, bo może to akurat będzie ten taki złoty traf, który na przykład pokieruje nami w dalszej części życia.
Okay.
No to co, to już nic tu nie mam do dodania. <laughs> Ja też, też chciałem właśnie powiedzieć o tym, żeby próbować y, różnych rzeczy. No i no Kuba już wyczerpał temat.
Zmierzając ku końcowi, słyszałam, że mm, młodzi ludzie tacy w wieku lat naście, osiemnaście, dwadzieścia szukają w mediach społecznościowych wszystkiego, szczęścia, pasji, znajomych i tak dalej, i tak dalej, i potem czują się samotni. Więc pytanie w takim razie, jak korzystać z tych, z tych mediów społecznościowych, żeby mm, czuć się szczęśliwym na dłuższy czas, albo żeby chociaż nie czuć się samotnym?
W moim przypadku, e, że tak powiem, największe szczęście w socialach przyniosło mi ich usunięcie. Nie korzystam z absolutnie żadnych social mediów i Social media dawały mi taką jakby, nie wiem, e, powiedzmy, że jestem otoczony kimś, jestem otoczony ludźmi, że zawsze niby ktoś jest, do kogo można napisać, się odezwać, ale mimo wszystko czułem taką jakby pustkę i po usunięciu na przykład social mediów zobaczyłem, ile osób faktycznie na przykład e, chciało mieć ze mną taki fakty, faktyczny kontakt, e, ile na przykład tam setek czy nawet tysięcy ludzi na jakimś Facebooku czy coś takiego było po prostu takimi, nie wiem, pustymi, e, pustymi znajomościami. I też nie podoba mi się narracja mediów. Często jest pokazana tak, aby człowiek po prostu myślał, że o, coś się stało na świecie złego i tak dalej. Cały czas są te informacje pokazywane i mi osobiście to po prostu strasznie nie siada. I głównie w social mediach rzadko kiedy są pokazywane po prostu treści, które mnie mogłyby jakoś zainteresować albo mogłyby być jakoś w miarę pomocne. Takie właśnie rzeczy są często przyćmiewane przez, e, przez po prostu mało wartościowe rzeczy i jakby odejście od, socia- od, od social mediów dało mi strasznie dużo takiego jakby spokoju, po prostu spokoju, tak mogę to najbardziej nazwać. Takiej swobody też troszeczkę. Troszeczkę też czuję się mniej, nie wiem, uzależniony, bo mogę powiedzieć, że byłem uzależniony, dużo godzin spędzałem na social mediach i teraz po prostu czuję taki, taką, nie wiem, jakby świeżość, taką no, wolność po prostu od nich.
Okej. Symeon, a ty co, co o tym sądzisz wszystkim?
No ja nie jestem tak radykalny jak Kuba.
Mhm.
Ja nie usunąłem e, sociali, ale e, znacznie ograniczyłem ich używanie, bo zauważyłem po prostu w pewnym momencie, że to jest, e, że to jest uzależnienie. E, to jest po prostu scrollowanie dla scrollowania. E, angażujesz się w jakąś dyskusję, ona wyciąga z ciebie energię, no i później te, jeszcze dodatkowo ten telefon później cię rozprasza, wysyłając ci powiadomienia cały czas, że o, ktoś odpowiedział, o, ktoś polajkował twój post, o, tamto. No to jest, um, to jest bardzo takie kradnące czas i energię właśnie. I dlatego ja po prostu mam na przykład Facebooka, ale jestem na wielu grupach, ale w ogóle tam nie, nie wchodzę, tylko jak potrzebuję coś znaleźć, nie wiem, na przykład chcę znaleźć jakąś imprezę, no to wchodzę na grupę Amsterdam, tam party. Chcę na przykład, nie wiem, o coś zapytać, o jakiś problem z komputerem, to wchodzę na grupkę komputerową, zadaję pytanie, tyle. I, i po prostu no, w ten sposób używam social mediów, albo na przykład Instagrama, to po prostu obserwuję mało ludzi, ale tylko jakby te rzeczy, które serio chcę oglądać. I, i to są zdjęcia, to jest fotografia. No i, no i sam też y, używam po prostu do tego, żeby y, gdzieś tam publikować y, jakieś swoje prace. Raz na jakiś czas jak się zbiorę, żeby coś dodać.
Okej.
No i ostatnie, czy chcecie coś jeszcze dodać dla, dla młodych i niemłodych i nie tylko?
Tak, taki jedyne co mogę powiedzieć, to żebyście się nie bali zmian i żebyście się właśnie nie bali otwierać i próbować nowych rzeczy, bo ja wiem, rozumiem, mogą przyjść na przykład myśli, że co będzie, co, co, co jeżeli się nie uda, co jeżeli mi się to nie spodoba i tak dalej. Właśnie przed, ludzie tego się najbardziej boją a, przed wprowadzeniem zmian, ale może być też tak, że może się udać właśnie, że może wtedy wyjść coś fajnego z tych zmian, z tego próbowania, że można wtedy jakoś się znaleźć, jakoś sobie na przykład urozmaicić, ułatwić, albo po prostu uprzyjemnić życie. Więc na pewno tak, w taką troszeczkę pewność siebie i odwagę radziłbym zainwestować, ponieważ no jednak siedząc w rutynie, nie robiąc, nie zmieniając rzeczy, no ciężko, żeby coś innego się stało.
No tak.
No, a ja bym od siebie mógł dodać, że też wiem to po sobie i wiem, że wielu ludzi też tak ma. Nie chce próbować nowych rzeczy, no właśnie tak naprawdę ze strachu. Eee, no to żeby po prostu spróbować zdać sobie sprawę, skąd wynika ten strach i, i wtedy można to bardzo fajnie zrozumieć i po prostu przezwyciężyć.
No.
I wtedy już po prostu się nie ma y, ograniczeń i można, można zdziałać coś, napra- coś naprawdę fajnego i, i wartościowego.
Okej, dobra. Dzięki w takim razie za rozmowę.
Również dziękujemy.
Spoko, dzięki.
Dziękujemy za wysłuchanie rozmowy. O następnej dowiecie się na pewno z naszych social mediów, na które również z przyjemnością zapraszamy. A teraz dajcie znać, co sądzicie o tej rozmowie, jak i ogólnie o naszym podcaście pod tym filmem w komentarzu. Zapraszamy również do obejrzenia innych naszych filmów oraz innych naszych produkcji. A teraz życzę Wam wszystkiego dobrego, obojętnie kiedy to oglądacie. Do następnego. Na razie, pa!